Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Kiedy należy dokonać wymiany paska napędowego wałka rozrządu, jak go zdjąć, a także demontażu i wymiany napinacza w samochodzie V A Z dwa tysiące sto dziesięć. Kiedy należy dokonać wymiany paska napędowego wałka rozrządu, jak go zdjąć, a także demontażu i wymiany napinacza w samochodzie V A Z dwa tysiące sto dziesięć. Kiedy należy dokonać wymiany paska napędowego wałka rozrządu, jak go zdjąć, a także demontażu i wymiany napinacza w samochodzie V A Z dwa tysiące sto dziesięć. Kiedy należy wymienić pasek napędowy wałka rozrządu? Procedura ta powinna być przeprowadzona obowiązkowo w przypadku stwierdzenia wyraźne oznaki zużycia wewnętrznej powierzchni paska napędowego, rozdarcia tkaniny lub gumy, lub ich oderwania od siebie, pęknięcia, inne defekty, zagnięcenia. Przeczytaj także o pasku napędowym alternatora, jak sprawdzić jego napięcie, wyregulować i wymienić. Cała procedura została przeprowadzona na samochodzie V A Z dwa tysiące sto dziesięć. Obowiązkowa obecność asystenta. Schemat napędu wałka rozrządu V A Z dwa tysiące sto dziesięć. jeden. Zębate koło pasowe wału korbowego. dwa. Zębate koło pasowe pompy płynu chłodzącego. trzy. Jałowe koło pasowe. cztery. Tylna pokrywa ochronna. pięć. Zębate koło pasowe wałka rozrządu. sześć. Pasek zębaty. A. Zaczep montażowy na tylnej pokrywie ochronnej. B. Oznaczenie na kole pasowym wałka rozrządu. C. Oznaczenie na pokrywie pompy oleju. D. Oznaczenie na kole pasowym wału korbowego. Odległość między otworami wynosi siedemnaście milimetrów. Demontaż i wymiana paska napędowego wałka rozrządu. jeden. Pierwsza rzeczą, jaka należy zrobić podczas pracy przy pojeździe, jest odłączenie bieguna ujemnego od akumulatora. Drugi ustaw tłok pierwszego cylindra w pozycji T M T, a następnie zdejmij pasek napędzający alternator. Przeczytaj wymiana paska napędzającego alternator. Trzecie, aby poluzować napięcie paska napędowego wałka rozrządu, odkręć nieco nakrętkę napinającą i obróć napinacz. cztery. Pasek można teraz bez większego wysiłku zdjąć z koła pasowego zębatego oraz koł zębatych pompy wodnej i wałka rozrządu. Piąte, teraz potrzebna będzie pomoc drugiej osoby do odkręcenia śruby koła pasowego alternatora. Wyjmij wtyczkę z obudowy sprzęgła i za pomocą długiego śrubokręta lub innego poręcznego narzędzia asystent powinien nacisnąć, żeby korony koła zamachowego, aby przytrzymać wał korbowy przed obracaniem, a ty w tym czasie odkręć śrubę. Szóste, aby zdjąć z wału korbowego koło pasowe napędu alternatora, należy odkręcić śrubę mocująca koło pasowe tego wału i wyjąć je wraz z podkładka. Siódme, zdjąć pasek z koła zębatego wału korbowego. osiem.
Wymienić zużyty pasek na nowy, tylko przed jego montażem należy dokładnie oczyścić napinacz i koła zębate ze starego smaru, innych powstałych zabrudzeń i osadu. Do czyszczenia tych części radzę użyć rozpuszczalnika spirytusowego. Dziewiąty montaż nowego paska napędu rozrządu w kolejności odwrotnej do demontażu, przy czym należy zwrócić uwagę na umiejscowienie koła pasowego napędu alternatora, jego otwór, jeden na zdjęciu, musi pokrywać się z otworem tulei dokującej, dwa. Dziesiąte podczas montażu paska napędowego bardzo ważne jest, aby zwrócić uwagę na napięcie linii napędowej, nie może ona zwisać. Po zakończeniu montażu należy wyregulować napięcie paska napędowego wałka rozrządu. Jeśli podczas pracy silnika słychać hałas wydawany przez pasek, istnieje duże prawdopodobieństwo, że nadszedł czas na wymianę napinacza. Znajduje się w nim łożysko, które z reguły ulega awarii. Demontaż i wymiana koła pasowego zębatego jeden. Aby zdemontować koło zębate, należy odkręcić jego środkowa nakredkę przed założeniem paska rozrządu, zdjąć podkładkę napinającą, a następnie samo koło zębate. Drugie najpierw należy sprawdzić pierścień dystansowy, który znajduje się pod rolka, jeśli nie ma żadnych wad, wytarcia lub innych zniekształceń. Należy przejść do kontroli łożyska, rolki. Trzecie obrócić łożysko kilka razy w celu wykrycia luzu osiowego, wystąpia trudności w obracaniu, zatarcie, a także zwrócić uwagę, czy nie ma wycieku smaru z łożyska. Jeśli te objawy występują, należy wymienić zespół koła zębatego. Czwarte podczas ponownej instalacji starego lub nowego koła zębatego należy zwrócić uwagę na dwa otwory na specjalny klucz, muszą one wyjść.